Siemanko, siemanko widzowie, dzisiaj gramy z Xvengerem w Fortnite. Tetrox będzie...
Bedwars Klombo!
Tak, Tetrox będzie tu oglądał. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No i witamy w Fortnite! Dawno nie było odcinków z Fortnite'a, a ty...
Fortnite Battle. Ogólnie dawno nie...
Xvenger.
Ze mną też dawno nie było odcinków.
Okej, ale Xvenger.
W ogóle dawno nie było odcinków chyba.
Okej, stop Xvenger.
No co?
Jak to ci powiedzieć? Jaki jest challenge łapek w górę, a jaki jest challenge subów z dzwonem?
Nie jestem pewien, ile jest już na tym kanale subów.
Subów mamy 15, a tam łapek 3.
Na 100 subów dajemy na 100 subów dajemy twarz Tetrakoxa, ale to jak w każdym odcinku. Na takie załóżmy, nie wiem, na takie załóżmy 300, 250 dajemy twarz Nitroxa,
Tak.
a moją to na takie 500?
Nie! Moje 500.
Ja jestem gościem i wiesz, jakie są ustalenia z tym, co...
Bardziej ja 500 niż ty.
Ale wiesz, co ja mam z...
Widzowie, kamera się popsuła. Widzicie wy to?
Oczywiście Dawid Czech już by o tym nagrał odcinek. Nigdy nie oglądajcie odcinku kogoś tam, kogoś tam o 3:00 w nocy, bo
Bo zaczniecie srać w majtki.
wymyśliłby jakieś demony czy coś.
Okej, widzowie, teraz muszę to wyłączyć, bo kamera świruje, przepraszam.
Wymyśliłby jakieś demony czy coś.
No to widzimy się w drugim odcinku.